W niektórych krajach aborcja jest legalna, nawet w ósmym miesiącu ciąży. Dziecko w tym czasie ma już bijące serce, czuje, reaguje na światło. A mimo to można je zabić. Najczęstszy argument: moje ciało, mój wybór. Ale Biblia mówi inaczej. Czy nie wiecie, że ciało wasze jest świątynią Ducha Świętego? Nie należycie już do samych siebie. Pierwszy Koryntian sześć dziewiętnaście. A dziecko? Ma również ojca. To nie jest wyłączna decyzja kobiety. To życie, którego nie stworzyła sama. Biblia mówi, ukształtowałeś mnie w łonie mojej matki. Psalm sto trzydzieści dziewięć, werset trzynasty. I zanim cię ukształtowałem w łonie, znałem cię. Jeremiasza jeden, werset pięć. Każdego roku dokonuje się około siedemdziesięciu trzech milionów aborcji na świecie. Czy to nie jest największy grzech współczesnego człowieka? Jeśli Bóg widzi w tym człowieka, to co widzi nasze społeczeństwo?